No dobra, bierzemy się za zdjęcie tylnej obudowy i zobaczymy, co kryje w środku. Ile pajęczyn. Jakby nie patrząc, środek każdego urządzenia, czy to telewizor, czy inne pierdoło, świadczy o czystości, jaką użytkownik zachowywał w domu. Kurwa. Ile sprzątał, czy miał pająki, czy po prostu miał chlewik. Zaraz tu, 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 tu. Ja tam nikogo nie oceniam, bo <laughs> bo wiadomo. A, jeszcze dwie śrubeczki. Kurwa. Nie no. Przydaje się czasami. No, wiecie co to jest. O. Jest ta jeszcze jedna. O, i wszystkie mają tą samą długość? Kurwa, nie mają. Tu jakieś krótsze były. I inny gwint. Raz, dwie, trzy. Raz, dwie, trzy to były stąd. To warto pamiętać, bo zaś można poprzekręcać i... <clears throat> O, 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 ładnie schodzi. <clears throat> Uwaga, proszę, voila. No więc tak. <clears throat> Kurz się zebrał. To naturalne. Tu jakiś super zegar narysowany. Bo tam jakaś data. Mhm. Co my tu mamy? My tu mamy wilgoć, przede wszystkim wilgoć. Ale ogólnie nie jest źle. W tym stanie będzie musiał trochę odpocząć, poleżeć. Jeszcze się zastanawiam, czy by tego tu nie zdjąć. Tu aż jest w tym... No dobra, nie będę paluchem pokazywać.
Kropelki, bardzo dużo wilgoci, czyli ojojoj. Szczęście w tym nieszczęściu małym, że matryca, matrycy rozbierać nie będzie trzeba. Aczkolwiek i tak wszystko zdemontuję. W sensie, że obudowę troszkę trzeba wziąć, zamoczyć, umyć. Trzeba, nie trzeba. Yy, obstawiam, że chodzić chyba będzie, z tego powodu, że nie są spuchnięte żadne kądziorki. No, jest nadzieja.